Są słowa, których nikt nie odważy się wypowiedzieć, ale powiedział je prałat Athanasius Schneider. W zaskakującym wywiadzie przypomina papieżowi, że każdy biskup wybrany dzisiaj będzie otwartym rachunkiem przed Bogiem. I ostrzega, żaden katolik nie jest widzem. Nawet jeśli mieszkasz daleko, nawet jeśli myślisz, że cię to nie dotyczy, konsekwencje spadają również na ciebie. Jeśli chcesz zrozumieć, o co naprawdę chodzi, zostań z nami do końca. W wywiadzie udzielonym Joe McClainowi ksiądz Athanasius Schneider wypowiedział słowa, które brzmią jak prorocze ostrzeżenie dla Kościoła naszych czasów. Każde powołanie biskupie jest aktem obarczonym wieczną odpowiedzialnością. Papież będzie musiał odpowiedzieć przed Bogiem za każdego biskupa, którego powołał. To nie jest dyplomacja, to nie jest analiza kościelna, to doktryna zastosowana do rzeczywistości. Kiedy następca Piotra składa podpis pod nominacją biskupią, nie wybiera po prostu urzędnika, który będzie zarządzał diecezją. Wybiera ojca lub zdrajcę, strażnika wiary lub cichego niszczyciela prawdy. W czasach, gdy efektywność i sprawowanie rządów zdają się wypierać świętość i misję, Schneider ponownie stawia sąd Boży w centrum uwagi. Nie opinii publicznej, nie teologów dworskich, ale wiecznego sędziego. Każdy biskup mianowany, pamiętajcie, jest odpowiedzialny za tysiące dusz. Ale ktokolwiek go wybrał, tym bardziej. Według Schneidera pojedynczy biskup może duchowo zniszczyć całą diecezję. Nie czyni tego za pośrednictwem skandali na pierwszych stronach gazet, ale za pomocą czegoś o wiele subtelniejszego – dwuznaczności. Niejasności doktrynalne są dziś prawdziwą trucizną, która paraliżuje wiarę, psuje sakramenty, pozbawia kazań i gasi gorliwość. To cichy nowotwór Kościoła, który woli przypodobać się światu niż być znakiem sprzeciwu. Kiedy mianujecie na głowę diecezji człowieka, który już dał dowody podważania jasności nauczania Kościoła, rozwadniania prawdy dla dobra spokojnego życia, relatywizowania tego, co absolutne, popełniacie czyn o najwyższej odpowiedzialności. Stado powierzone jest tym, którzy nie wiedzą, jak je prowadzić, albo, co gorsza, tym, którzy celowo prowadzą je na skraj przepaści. Nie ma potrzeby listy nazwisk. Wystarczy zaobserwować, co dzieje się w wielu niegdyś żarliwych diecezjach, które obecnie są zredukowane do liturgicznie zdewastowanych i doktrynalnie afonicznych ośrodków społecznych.
Biskupi, którzy milczą na temat grzechu, którzy chwalą styl życia niezgodny z Ewangelią, którzy przekształcają katechezę w psychologię moralistyczną i którzy od procesji Bożego Ciała stawiają błogosławieństwa tęczy. Wszystko to nie bierze się z niczego. Jest to bezpośredni owoc chorej selekcji, kryteriów nominacji, które sprzyjają przestrzeganiu konsensusu, a nie wierności prawdzie. Schneider mówi to jasno. Nawet jeśli biskup, o którym mowa, nie należy do twojej diecezji, jego duchowy wpływ spada na cały Kościół. Jesteśmy jednym ciałem i gdy jedna jego część zostanie zainfekowana błędem, cierpi cały organizm. Myślenie, że szkody ograniczają się do jednej diecezji, jest iluzją współczesności, której jedynym celem jest uwolnienie pasterzy od odpowiedzialności i znieczulenie wiernych. Prawdą jest, że każdy biskup, który jest niewierny depozytowi wiary, przyczynia się do gaszenia katolickiego światła na świecie. A ktokolwiek kontynuuje ich mianowanie, bez roztropności i rozeznania, rzuca owce w paszcze wilków. Trucizna dwuznaczności rozprzestrzenia się również dzięki milczeniu tych, którzy powinni mówić. Schneider nie zaprzecza temu i nie owija tego w bawełnę. Naszym zadaniem nie jest krytykowanie każdego czynu papieża, stwierdza z szacunkiem. Ale musimy być zaniepokojeni i musimy modlić się coraz więcej. A zaraz potem zdanie, które waży jak kamień młyński: za każdego mianowanego biskupa Bóg zażąda rozliczenia się od papieża. To nie jest prowokacja, to prawda, którą teologia świętych zawsze popierała. Każdy wybór, który wpływa na zbawienie dusz, jest kwestią wiecznego sądu. Nie wystarczy szukać schronienia za ślepym posłuszeństwem, nie wystarczy odwoływać się do dyplomatycznej roztropności. Milczenie w obliczu zła, ze strachu lub wyrachowania jest duchowym współudziałem. Szacunek dla postaci papieża nie może stać się emocjonalną uległością. Historia Kościoła uczy tego. Święci służyli prawdzie, nawet gdy tron Piotrowy drżał. Przytacza dwie wybitne postacie, które w czasach wielkiego kryzysu potrafiły stawiać świętość ponad pośpiech, rozeznanie ponad presję. W XIX wieku, a nawet w pierwszych dekadach XX wieku, papieże woleli pozostawić diecezję pustą przez lata, niż pochopnie mianować wątpliwego kandydata.
Stwierdza to z podziwem i stanowczością, wskazując niemal obowiązkową drogę dla każdego następcy Piotra. Wspomina w szczególności świętego Grzegorza Wielkiego, oskarżanego w swoim czasie o zbyt długie mianowanie przedstawicieli biskupich. Odpowiedź papieża była sucha, jasna, niepodważalna. To mój święty obowiązek. Nadal będę poświęcał tyle czasu, ile będzie trzeba, zanim powołam biskupa, ponieważ te dusze również będą odpowiadać przede mną. To nie był upór, to był strach przed Bogiem. Ten strach, który dziś wydaje się zagubiony pod stosami akt, statystyk i nacisków geopolitycznych. Ale najmocniejszy epizod przywołany przez Schneidera dotyczy świętego Leona Wielkiego. Przypisywany przez tradycję, mówi się, że sam Chrystus ukazał mu się z surową twarzą, wyrzucając mu, że nie nadzorował z wystarczającą surowością nominacji biskupów. A Leo, poruszony w swej duszy, wycofał się na całe tygodnie, by oddać się pokucie i modlitwie jako gest zadośćuczynienia. To jest poziom świadomości, jaki powinien mieć każdy papież, mówi Schneider. Skrupulatnej świadomości, pełnej strachu, ponieważ każde powołanie biskupie jest bezpośrednim udziałem w misji Chrystusa lub w jego zdradzie. Te przykłady nie są romantycznymi hagiografiami, ale kryteriami rozeznania na dziś. Ludzie Boga potrzebują pastorów, nie menedżerów, ojców, nie dyplomatów, świętych, nie urzędników. A gdy tych ludzi nie znajdzie się natychmiast, prawdziwy papież, jak Grzegorz, jak Leon, czeka, przygotowuje się i modli się. Na koniec Schneider zwraca się z precyzyjnym i pełnym szacunku apelem do papieża Leona XIV. Prosi, aby każda nominacja biskupia była owocem głębokiego rozeznania, a nie pośpiechu czy nacisków kurialnych. Zachęca nas do poszukiwania mężczyzn, którzy są prawdziwie wierni wierze katolickiej, autentycznych pasterzy, a nie biurokratów lub niejednoznacznych postaci. Pamiętajmy, że papież ponosi duchową odpowiedzialność za każdego wybranego biskupa i że nieostrożność w podejmowaniu tych decyzji może mieć niszczycielskie konsekwencje dla Kościoła. Nawiązanie do świętych papieży z przeszłości nie jest retoryczne. Jest to konkretne przypomnienie o konieczności zachowania czujności, modlitwy i dokonywania wyborów w bojaźni Bożej. Co myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, skomentuj Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.